Witajcie, kochani. Dzisiejsze rozważanie jest pod tytułem Jak widzimy samych siebie. To jest też takie podstawowe rozważanie, które musimy przemyśleć, jeżeli chcemy jakąś relację czy ym, jakieś zrównoważenie w naszym życiu. Kochani, stajemy na scenie tego teatru nazwanego życiem w wieku lat osiemnastu. Do tego momentu mamy już wiele takich czy innych doświadczeń. Kim jesteśmy do tego momentu? A to suma wielu faktorów, przede wszystkim wpływu otoczenia i naszego wychowania. To jest bardzo ważny faktor. W, jaki, w jakim domu żeśmy się urodzili. Tutaj nie chodzi o materialne bogactwa, raczej w jakiej duchowej atmosferze byliśmy wychowani. Jaki czas spędziliśmy do tego pierwszego osiemnastego roku życia. Każdy z nas ma swoje osobiste spojrzenie na samego siebie. Dlatego posegregujmy sobie to mniemanie o sobie. Często już w przedszkolu, po tej pierwszej rozłące z rodzicami, gdzie dzieci nagle muszą sprostować wymaganiom cudzych dorosłych i innych towarzyszy tej samej niedoli, w cudzysłowie, obserwuje się dzieci, które są otwarte, odważne, pewne siebie, takie, które chciałby, chciały być raczej niewidoczne, niedostępne, są smutne i bojące się. I takie, które są posłuszne, normalne, które, które stoją jakby w środku wydarzeń. Nie chcę tutaj psychologować tego tematu, bo to tylko tak faktycznie na marginesie można to powiedzieć w takiej małej ilości czasu. Te pierwsze zachowania w grupie bardzo szybko udowadniają jedyną rzecz. One pokazują nam, jakie dziecko umie się najszybciej zaadoptować do nowej sytuacji. Myślę, że ta pierwsza i ta trzecia opisana grupa to są te najlepsze przykłady socjalne. One będą w stanie z sukcesem opanować swoje otoczenie. Charakterów ludzkich jest tak dużo na świecie jak odcisków palców. Dlatego skupmy się tylko na tych trzech przykładach. Dzieci tej pierwszej grupy mają dwa scenariusze. Albo są wychowywani jako jedynacy w atmosferze pozytywnego przykładu rodziny, która wszystko robi, by te dzieci w wielu dziedzinach promować. Albo takie dzieci muszą wszystko sobie wywalczyć, mają jeszcze rodzeństwo, jednakże też w bardzo pozytywnej atmosferze. Ta druga grupa dzieci to wychowanie, które nie daje możliwości rozwoju psychicznego ani fizycznego w pewnym momencie. Są wiele ludzi o zdolnościach patologicznych. Ja nie mówię tutaj, że to jest ich wina, tylko wiele dzieci wychowuje się właśnie w takich atmosferach.
To jest sprawa tych rodziców, które albo z dziećmi żadnego czasu nie spędzają, albo po prostu um, są tacy surowi, czy nawet dochodzi do tak zwanego um, nadwyrężenia swoich rodziciel, rodzicielskich praw. Są obojętni dla tych dzieci przez wiele, wiele faktorów. To może być rozwód, to może być bardzo ciężka materialna, materialny postawa tej, podstawa tej rodziny. To są różne faktory. Proszę, proszę mi wierzyć, ja, te, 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 ci ludzie potrzebują wiele, wiele pomocy i powinniśmy być otwarci na los takich dzieci, na los takich rodzin oczywiście. Ta trzecia grupa to dzieci, które są albo jedynakami, albo z rodzeństwem, ale mają taki normalny stosunek do życia. Rodzice wymagają od nich normalności i dyscypliny, ale nie promuje się w ten sposób żadnego nadzwyczajnie. Oni po prostu muszą codziennie zadania wykonywać, czy w szkole, czy w pomocy w domu. Te praktyczne spojrzenie na to życie, które ułatwia takim dzieciom bardzo szybką i bezproblemową adaptację, bo wiedzą, że muszą sobie wszystko wypracować, wypracować ze swoich własnych sił. Tutaj chcę wymienić tylko te trzy przykłady. Oczywiście te przykłady nie są kompletne, prawda? Bo to są po prostu tylko, my, my wszystko robimy tutaj na, na takim marginesie. I um, przykłady to, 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 to wykryć, to, to jest tylko kropla w morzu zachowań. Zatem w tym całym, z tym całym bagażem tych pierwszych doświadczeń osiągnię, osiągnęliśmy ten osiemnasty rok życia i z tym czy innym charakterem. Zaczynamy patrzeć na samych siebie z różnych perspektyw i przez pryzmat innych ludzi. Psycholodzy mówią, że my się odzwierciedlamy w oczach innych, a sam słynny Szekspir powiedział, że żart potwierdza się w oczach słuchaczy. Te potwierdzenia naszego zachowania widzimy po reakcjach innych. Jeżeli nazbieramy dużą sumę pozytywnych reakcji, a przy tym jesteśmy lubiani, akceptowani, to uważamy, że jesteśmy po słonecznej stronie życia, że wszystko w sumie nam się udaje. Ta świadomość bycia dobrym, gdzie inni nam to dzień w dzień potwierdzają, są indykatorem naszego mniemania o sobie. Bardzo często, nie mówię zawsze, ale bardzo często. Oczywiście vice versa. Powtarzanie komuś, że nie odgrywa żadnej roli albo nic nie umie, tak samo formuje naszo, nasze samo mniemanie.
To, co tutaj próbuję zademonstrować, to tylko kropla w tym wielkim morzu. Wybaczcie mi, nie sposób wszystkiego opisać. Jeszcze raz proszę o wybaczenie. Tutaj otwiera się moje pytanie i problem, i to jest właśnie mój sens tego wszystkiego, co mówię. Czy przykładamy wagę, czy przykładanie wagi, może tak lepiej powiedzieć, do tego, kto i co o nas myśli, jest takie ważne? Co innego, jak byliśmy dziećmi albo byliśmy zależni od rodziców czy naszych wychowawców. Ale co innego jest, kiedy w pewnym momencie staj-, stajemy na swoich nogach, w jaki sposób to otoczenie przyjmujemy, czy naprawdę robimy wszystko, żeby się podobać, prawda? Oprócz standardów zachowania powierzchownego, jak uprzejmość i pewien respekt do innych, często z dystansu, jeżeli kogoś nie znamy, jest normą zachowania w naszym społeczeństwie. To jest norma, żeby pokojowo, codziennie, y, współpracować i współżyć z innymi. Wzajemne podziękowania za usługę, miły stosunek do innych są pod, tą podstawą tego pokojowego współżycia. Jesteśmy powierzchownie mili, sympatyczni, nie robimy sobie po prostu problemów, bowiem zazwyczaj ci obcy ludzie nas mało interesują. I to jest okej. Nie można od nikogo wymagać więcej dla absolutnie nam nieznanych osób. Ale ten pierwszy pozytywny taki uśmiech do innego, czy pierwsza uprzejmość może zbudować w pewnym momencie znajomość, a nawet i przyjaźń. Inną rzeczą są głębosz-, głębokie relacje z ludźmi w rodzinie, pracy, w jakimś stowarzyszeniu, czy w gronie znajomych albo przyjaciół. Oczywiście auch tak samo, tak samo w związku w, w małżeńskim, partnerskim. E, nasze relacje z ludźmi bombardują nas myślami, zachowaniami, zdaniami o czymś i o kimś, związkami, hipotezami, teoriami i tak dalej. Jeżeli się spotykamy, jesteśmy zawsze, y, musimy zawsze coś powiedzieć, czy dyskutujemy nad czymś. Bardzo modne jest teraz słowo polityczna poprawność. Zazwyczaj jesteśmy w tej grupie ludzi, która dzieli nasze przekonania, a spektrum tych przekonań, przekonań, przepraszam, przekonań i myśli jest nie do ujęcia. Czy przy tej politycznej poprawności możemy być sobie wiernymi? Wyobraźcie sobie, że jesteście przeciwko aborcji, ale większość towarzystwa kobiet, z którymi się przebywa, czy oczywiście też mężczyzn, jest za aborcją. Pytanie, czy ofiarujemy naszą myśl, która jest walką o życie nienarodzonych dzieci, w imię tej pole-, politycznej poprawności na ołtarzu absurdu albo podobania się komuś?
Jeszcze raz, czy mamy odwagę być sobie wiernymi? Czy umiemy z suwerennością poprzeć nasze przekonania albo boimy się podpaść? Czy w imieniu spokoju i wygodności złożymy na ofiarę prawdę? W życiu każdego z nas przychodzi ten moment zastanowienia się nad naszą moralnością. Czy jest moralnością uważać złe za dobre, a dobre za złe? Ja tutaj y, tą sprawę aborcji bardzo świadomie wybrałam, bowiem dla mnie osobiście jest to prawda. Prawda to rzecz, która z naturalnego punktu widzenia jest prawdą. Y, Kobiety rodzą dzieci, kobiety zachodzą w ciążę i wszystko to, co w kobiecie jest i się rozwija, to jest życie. I właśnie to życie musi być chronione dla mnie osobiście. Co możemy na, na, na ten temat dalej powiedzieć? Biblia mówi na przykład w Izajaszu pięć, werset dwadzieścia, biada tym, którzy zło za dobre i dobre za zło uważają. Psalm ósmy, wersety dwa i trzy mówią: O Panie, nasz Boże, sprawiłeś, że nawet usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę. W Hiobie trzydzieści jeden piętnaście Biblia pisze: Czyż ten, który mnie stworzył w łonie matki, nie stworzył i jego? I czyż nie On jest, On jeden ukształtował nas w łonie? Jak widzimy, Bóg nie jest politycznie poprawny, tylko biblijnie poprawny. Jako nasz Stwórca chroni życie. Ale nawet człowiek, który nie zna Boga, a jest przeciwko aborcji, czy da radę sprzeciwstawić się presji większości? Czy mamy ten zdrowy kręgosłup dobrych i moralnych przekonań, by mieć swoje proste, szczere, moralne zdanie wbrew przeciwnych zdań innych? Czy w takim przypadku umiemy stanąć po sto- stronie tych najsłabszych? Jak analizuję przebieg i początek drugiej wojny światowej, to jestem przekonana, że osiemdziesiąt procent, w osiemdziesięciu procentach była ona też zawiniona przez tchórzy. Czy na to pytanie, kim jestem, odpowiemy sobie szczerze? Czy okłamujemy siebie samych i w tym wyrządzamy krzywdę sami sobie? My musimy w jakiś sposób złożyć rachunek sumienia. Biblia mówi, dlatego też brzydzicie się wszelkim kłamstwem i będziecie się brzydzić wszelkim kłamstwem. Nie każdy z was mówi prawdę swemu bliźniemu, bo przecież wszyscy razem jesteście członkami tego samego ciała. To jest list do Efezjan, Werset dwadzieścia pięć w kapitale cztery. Dziewiąte przykazanie zabrania kłamstwa. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swegu, swemu. Druga Mojżeszowa dwadzieścia, werset szesnaście. Nie okłamujmy też sami siebie. Czy więc jest to takie ważne, kto coś o nas myśli, jeżeli jesteśmy po stronie prawdy? W Jeremiaszu siedemnaście pięć jest takie konkretne ostrzeżenie. Tak mówi Jahwe wiekuisty. Przeklęty mąż, który polega na człowieku i śmiertelne ciało czyni swym ramieniem, gdyż od Jahwe odwraca się jego serce. Będzie on jak wrzos na stepie, który nie zauważa, że przybliża się dobro, który stoi na rozpalonym gruncie, na pustyni, na glebie bezpłodnej i bezludnej. Błogosławiony mąż ale, który polega na Jahwe, a Jahwe jest jego schronieniem. Będzie on jak drzewo zasadzone nad wodami, co zapuszcza swoje korzenie aż nad potok i nie czuje, kiedy nadchodzi żar. Jego liść jest zielony i nie martwi się w roku suszy, nigdy nie przestając przynosić owoce. A więc kim my jesteśmy? Jestem kimś, bo uległam, uległem wpływom innych, albo jesteśmy sobą i sobie wierni. Nie pozwólmy, aby inni ludzie i ich opinie mieli na nas wpływ. Bądźmy szczerzy i myślmy samodzielnie. Biblia mówi: nie przyłączaj się do większości ku złemu i nie składaj w spornej sprawie świadectwa za większością, by łamać prawo. Nawet ubogiego nie popieraj w niesłusznej sprawie. Druga Mojżeszowa dwadzieścia trzy, wersety dwa i trzy. Niech szczęście i grzech uwielbiają towarzystwo. W Biblii pisze: nie wstępuj na drogi złoczyńców, nie wchodź na ścieżki złych ludzi. Nie chodź tymi drogami, omijaj je z daleka, odwracaj się od takich dróg. Idź śmiało, dalej, bo tamten, bo tamci nie zostaną, jeśli zła nie uczynią. Sen na nich nie spłynie, póki się zła nie dopuszczą. To jest przysłowie Salomona w rozdziale czwartym, w wersecie czternaście do szesnaście.
Uleganie wpływom często pochodzi albo często prowadzi do podejmowania niesłusznych decyzji i tragedii. Przeczytajcie sobie Mateusza czternaście, dziewięć i Łukasza dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy do dwudziestu czterech. Tam chodzi o Jeszu, Jezusa. Mocno i wiernie trwaj przy Bogu, ty co wierzysz. W sprawach Bożych, w sprawach Bożych, Bożych, przepraszam, nie idź na żadne kompromisy, ustępstwa. Biblia mówi w, drugich, w liście, w drugim liście do Koryntian, w rozdziale szóstym, cztery, pięć, siedem do osiem i dziesięć, w każdej okoliczności okazujemy, że jesteśmy sługami Boga, a mianowicie we wszelkiej cierpliwości i w utrapieniach, wśród przeciwności i ucisków, przez słowo prawdy i objawy mocy Bożej, przez korzystanie w obronie i w natarciu oręża, który służy sprawiedliwości. Czy otacza, czy otacza nas chwała, czy hańba, czy okrywa nas sława, czy niesława. Uważają nas za oszustów, a my jesteśmy prawdomówni. Wyglądamy na smutnych, a zawsze jesteśmy radośni, na ubogich, a wielu wzbogacamy, na tych, który, którzy niczego nie mają, a posiadamy wszystko. Kochani, bądźcie sobą, czy mówię do wierzącego, czy do niewierzącego. I zawsze mówcie prawdę, po prostu stójcie po stronie prawa i prawdy. Ci, którzy jeszcze, prawda i prawo, przepraszam, że to muszę jeszcze jakąś dygresję zrobić, bowiem prawo nie potrzebuje być prawdą. Czasami jest tak, że prawo nie jest prawdą, dlatego my musimy naprawdę i naprawdę mamy to moralne i takie instynktywne patrzenie na to, co jest prawdą, a co jest nieprawdą. Ci, którzy jeszcze nie przyjęli Chrystusa do serca, proszę zastanówcie się nad waszym moralnym światem. Wierzący, jak i niewierzący muszą o tym zawsze pamiętać, że tylko Boża prawda może nas i cały świat wyzwolić. W takich czasach jak teraz liczy się każdy człowiek prawdy. Człowiek, który swoją postawą powie nie i sprzeciwi się niemoralności tego świata. Ciemność nie ma żadnego znaczenia, bo jeżeli przychodzi światło, znika. Bądźcie więc światłością, czy wierzący, czy niewierzący, dla tego świata. A wierzący muszą być ambasadorami sprawiedliwego Królestwa Bożego. Niech Bóg ma was w swojej opiece. Dziękuję. Do następnego razu. Wasza Liwa.